Przechodzimy do szóstego punktu.
A jeszcze, panie przewodniczący, zapomniałem dodać, ja pozwolę sobie, że odbyło się też podsumowanie sezonu sportowego.
Proszę.
Byliśmy zaproszeni przez klub sportowy Kolarski Lider oraz wczoraj odbyło się klubu sportowego, lekkoatletycznego klubu sportowego Zantyr i na których to spotkaniach działacze klubu dziękowali samorządowi za wsparcie i chciałbym tutaj na ręce radnych te podziękowania również przekazać. Doceniają to właśnie, że ten system wsparcia naszego sportu przynosi takie rezultaty, bo zarówno klub sportowy Lider ma bardzo dużą grupę kolarzy i bardzo duże, bardzo dobre wyniki i, i widać też, że i, i, i wsparcie sponsorów, rodziców, i bardzo dobra atmosfera. I tak samo klub sportowy Zantyr, który rozrósł nam się do sekcji Nordic Walking i lekkoatletycznej. Tu chciałem poinformować, że w przypadku klubu Zantyr to historyczne wyniki osiągnął. Jeszcze nie było w historii sportu sztumskiego, żeby klub sportowy otrzymał sto czterdzieści punktów w rankingu klubów sportowych w Polsce. Jest taki prowadzony przez Ministerstwo Sportu, co sytuuje klub Zantyr na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o kluby lekkoatletyczne w naszym województwie, za A Z S-em Gdańsk, za Sopotem. Następnym klubem jest L K S Zantyr. Chciałbym przypomnieć, że tu nasza stypendystka i sportowiec tego klubu Agnieszka Borowska zdobyła pięć złotych medali na Mistrzostwach Polski. Nie ma takiego sportowca, jeżeli chodzi o lekkoatletykę, który by zdobył w naszym województwie pięć złotych medali. Także naprawdę dziękowali serdecznie samorządowi.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Poproszę pana Władysława Lewko, prezesa P W I K u, o przedstawienie informacji dotyczącej wniosku o zatwierdzenie taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na cały dwa tysiące czternasty rok. Proszę bardzo.
Przedsiębiorstwo w tych sprawach taryfikacyjnych działa na zasadzie ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzeniu ścieków oraz na zasadzie rozporządzenia, na podstawie rozporządzenia ministra ówczesnego budownictwa z dwa tysiące szóstego roku odnośnie taryfikacji tych usług, usług, czyli dostarczania wody i oczyszcze-, odbioru i oczyszczania ścieków. Podstawą wyliczeń jest rok obrachunkowy, który w naszym przypadku, w związku z tym, że ustalona jest zasada, że ewentualnie ceny wzrastają, taryfy wzrastają od pierwszego stycznia roku następnego, Który ten rok obrachunkowy to jest osiem miesięcy roku bieżącego i cztery miesiące roku ubiegłego. Rozporządzenie dokładnie ustala, co się wlicza w koszty poszczególnych działalności, czego się nie wlicza. I my jesteśmy zobowiązani jako przedsiębiorstwo siedemdziesiąt dni przed momentem wejścia w życie na dostarczenie wyliczeń do pana burmistrza celem weryfikacji. Myśmy to zrobili. Zostały zweryfikowane te dane i ja powiem, jak to się kształtuje. Podstawą, jak już mówiłem, jest ten rok obrachunkowy plus założenia inflacyjne z ustawy budżetowej. Rok przyszły one wynoszą dwa przecinek cztery procent. Takie założenia my zrobiliśmy, wyliczyliśmy koszty i u nas ceny wzrastają, to znaczy te taryfy właściwie wzrastają poniżej tej stopy inflacyjnej. Jeżeli chodzi o, o sprawę dostawy wody, wzrastają one o dwa przecinek dwa procent, co daje fizyczny wzrost. Oczywiście ja mówię o cenach brutto, tych, które płacą już końcowy odbiorca, o siedem groszy. Jest w dostawie wody są dwie taryfy. Jedna obejmuje praktycznie przedsiębiorstwa wszystkie za wyjątkiem A D M-u, czyli byłego Elstaru, i wszystkie osoby, które odbierają dla celów komunalnych. Jeżeli chodzi o te wszystkie osoby, które oso-, do celów komunalnych i przedsiębiorstwa oprócz A D M-u, właśnie tam jest podwyżka dwa przecinek dwa, czyli to siedem groszy. Jeżeli chodzi o A D M, A D M, czyli Elstar, podwyżka jest wyższa, dlatego że mm, A D M bierze dużo wody, do c-, to są tak zwane cele spożywcze, gdzie opłaty, opłaty ekologiczne za zużycie są wyższe, znacznie wyższe niż dla celów komunalnych. Poza tym myśmy tam robili inwestycje, więc musieliśmy wliczyć obsługę kredytu. W związku z tym tam cena ta wzrasta o pięć przecinek dwa, czyli o siedemnaście groszy. Dotyczy to tylko tegoż przedsiębiorstwa A D M. Jeżeli chodzi o ścieki, tutaj są także dwie taryfy tylko. Jedna dotyczy wszystkich przedsiębiorstw, komun-, dostawców komunalnych.
Druga dotyczy ścieków dowożonych beczkowozami. Jeżeli chodzi o wzrost cen, wynosi on jeden przecinek sześć procent. Jest to także siedem groszy, bo tu cena była co nieco wyższa niż wody. I w, sum, w sumie w obydwu tych taryfach jest, jest to siedem groszy. Daje to, daje to właśnie sumę wyliczoną z potrzebnych kosztów do eksploatacji. Taka podwyżka właśnie daje taką sumę. Ja bym miał tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję, proszę.
Panie prezesie, ja mam jeszcze pytanie do pana. Koszty eksploatacji, jak to rozumieć? Mamy przykład samorządu dzierzgońskiego, który zachował ceny wody na poziomie cen z zeszłego roku i sztumskiego, który podnosi o siedem groszy na metrze bieżącym, tak? Jeśli
To nie samorząd podnosi ceny, tylko nie, przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji.
radni, tak? Zakład, za, no dokładnie, dokładnie, przepraszam. Z czego wynika to, jak, jakie koszty eksploatacji wam wzrastają? Paliwo z tego co widzę, no chyba troszeczkę spadło ostatnimi czasy. No nie wiem, jaka jest prognoza na przyszły rok. No ale z czego wynika ta podwyżka?
Podwyżka wynika, tak jak mówiłem, z ustalonych kosztów z roku tego bazowego. Inaczej nie można tego liczyć. Czyli praktycznie odnosimy się do kosztów ośmiu miesięcy tego roku i czterech miesięcy roku ubiegłego.
A paliwo było wysokie.
Bo taka jest zasada wynikająca z ustawy o taryfikacji tych usług. I tam jest dokładnie napisane w tabelce, co i jak należy wstawiać. I to jest z układu księgowego przedsiębiorstwa, bo tak musi być prowadzona księgowość. I tutaj nie, nie ma tego, nie ma możliwości rotacji.
Ja rozumiem. Teraz już rozumiem. Teraz rozumiem. No.
Przypuszczam, że te koszty na przykład w roku przyszłym mogą być inne, bo więcej poleciała, na przykład można za energię uzyskać oszczędności, nie?
Mhm. Mhm.
Rok, powiedzmy ten jest inny niż ubiegły, bo w ubiegłym te upusty nie były tak, tak duże, jak już w tym się negocjuje, czy nawet na rok przyszły. Także to już to może zupełnie inaczej wyglądać, ale podstawą jest rok bazowy. osiem miesięcy plus cztery w naszym przypadku.
Tak, dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu siódmego. Proszę o przedstawienie informacji o stanie realizacji zadań oświatowych w mieście i gminie Sztum na rok szkolny dwa tysiące, w roku szkolnym dwa tysiące dwanaście trzynaście. Proszę bardzo.
Pozwolicie Państwo, że nie będę czytał wszystkiego.
Nie, pozwolimy.
W sposób taki symboliczny, tak? Wręczę tę informację. Mam nadzieję, że, że będzie to przedmiotem dyskusji na Komisji Edukacji.
I przechodzimy do punktu ósmego. Poproszę teraz pana Ryszarda Wirtweina, kierownika referatu, o przedstawienie pisma skierowanego do prezesa Sądu Rejonowego w Kwidzynie. Bardzo proszę.
Prezes Sądu Rejonowego w Kwidzynie zwrócił się do burmistrza miasta i gminy Sztum w sprawie podmiotów, w których wykonywana jest kara ograniczenia wolności oraz praca społecznie użyteczna. Zgodnie z rozporządzeniem ministra sprawiedliwości informacja ta powinna być podana Radzie Gminy. Oto treść pisma, które wysłaliśmy do prezesa Sądu Rejonowego. W nawiązaniu do pisma numer z dnia dziesiątego dziesiątego dwa tysiące trzynastego informuję, że na terenie miasta i gminy Sztum jedynym podmiotem, który spełnia wymogi określone w rozporządzeniu ministra sprawiedliwości z dnia pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie podmiotów, w których wykonywana jest kara ograniczenia wolności oraz praca społecznie użyteczna, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziesiątego roku, jest Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Sztumie przy ulicy Kochanowskiego dwadzieścia osiem. Na sesji Rady Miejskiej w Sztumie w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku zostanie przedstawiona opinia prezesa Sądu Rejonowego w Kwidzynie zgodnie z paragrafem trzecim ustęp dwa wyżej wymienionego rozporządzenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I proszę Państwa, tak spoglądam na zegarek, nie wiem, czy jeszcze zrobić finans, budżet i dopiero przerwę, tak?
Jeszcze tak. Tak.
Tak, bardzo, w takim razie tak robimy. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Mamy tutaj dwadzieścia projektów uchwał i trzy pierwsze zrobimy teraz przed przerwą. Jako pierwszy poproszę o zabranie głosu, przedstawienie projektu uchwały w sprawie obniżenia cen skupu żyta do celu wymiaru podatku rolnego panią Iwonę Sędzińską. Bardzo proszę.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie w sprawie obniżenia ceny skupu żyta do celów wymiaru podatku rolnego. Rada Miejska yy, uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Obniża się cenę skupu żyta do celów wymiaru podatku rolnego określoną w komunikacie prezesa G U S dnia osiemnastego października dwa tysiące trzynastego roku w sprawie średniej ceny skupu żyta za okres jedenastu kwartałów będącej podstawą do ustalenia podatku rolnego na rok dwa tysiące czternasty z kwoty sześćdziesiąt dziewięć przecinek dwadzieścia osiem złotego za jedną decytonę do kwoty pięćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści cztery grosze za jedną decytonę. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sztum. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała dwadzieścia pięć na dwieście dwadzieścia dwa z dwa tysiące dwunastego roku Rady Miejskiej w Sztumie z dnia dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwunastego roku w sprawie obniżenia ceny skupu żyta do celu wymiaru podatku rolnego. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Uzasadnienie. Ustawa o podatku rolnym w artykule sześć ustęp trzy nadała Radom Gmin uprawnienie do obniżenia średniej ceny skupu żyta przyjmowanej jako podstawę obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy ustalonej na podstawie komunikatu prezesa G U S yy, ogłoszonego w Dzienniku Urzędowym Rzeczpospolitej Polskiej Monitor Polski. Proponuje się obniżenie ceny skupu żyta ogłoszonej przez prezesa G U S z sześćdziesięciu dziewięciu dwadzieścia osiem do wysokości pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści cztery za jedną decytonę, to jest o pozostawienie na poziomie z roku dwa tysiące trzynastego. Projekt uchwały został przyjęty pozytywnie przez wszystkie komisje.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Uwagi. Nie widzę. W takim razie uchwałę poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęcie, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Jedna osoba. Stwierdzam, że uchwała została podjęta dwa, cztery, jedenastoma głosami, za jednym głosem wstrzymującym. Przechodzimy do drugiego punktu, drugiej uchwały. Poproszę teraz panią Danutę Wiatrowską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, która się łączy potem ze zmianami w budżecie. Proszę. Albo zmiany w budżecie łączą się właśnie wieloletniej, tak też może być.
Pro... Tak.
Proszę bardzo.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku w sprawie, w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej dla gminy Sztum na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące osiemnastego. Rada Miejska w Sztumie uchwala. Paragraf pierwszy. Zmienia się wieloletnią prognozę finansową dla gminy Sztum na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące osiemnastego zgodnie z załącznikiem do wyżej wymienionej uchwały, treść jak w załączniku numer jeden do uchwały niniejszej. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sztum. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Biuletynie Informacji Publicznej. Projekt uchwały przedstawiono na Komisji Finansów i Rozwoju i zaopiniowano pozytywnie. Czyta, czytać Państwu objaśnienia do
Do, do jutra byśmy jeszcze siedzieli. Dziękuję bardzo. Czy są... Otwieram dyskusję. Czy są jakieś pytania, uwagi? Wszyscy się zapoznali. Jeżeli nie ma, to projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie dwunastoma głosami za. I przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Poproszę również panią Danutę Wiatrowską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące trzynasty rok. Proszę bardzo.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące trzynasty rok. Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W budżecie gminy na dwa tysiące trzynasty rok wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody budżetu gminy o kwotę siedem tysięcy pięćset dwadzieścia pięć złotych, w tym dochody bieżące o kwotę siedem tysięcy pięćset dwadzieścia pięć złotych, zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Po dokonaniu zmian dochody budżetu gminy wynoszą pięćdziesiąt dwa miliony sześćset jedenaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych, w tym dochody bieżące pięćdziesiąt milionów dwieście dwadzieścia dwa tysiące czterysta trzydzieści siedem złotych, dochody majątkowe dwa miliony trzysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy o kwotę sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści osiem złotych, w tym zwiększa się wydatki bieżące o kwotę dwanaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa złote, zmniejsza się wydatki majątkowe o kwotę sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Po dokonaniu zmian wydatki budżetu gminy wynoszą sześćdziesiąt dwa miliony siedemset dwadzieścia jeden tysięcy trzysta dwadzieścia sześć złotych, w tym wydatki bieżące pięćdziesiąt milionów siedemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset trzydzieści dziewięć złotych, wydatki majątkowe jedenaście milionów dziewięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem złotych. Ustala się deficyt w wysokości dziesięć milionów sto dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych, który zostanie sfinansowany nadwyżką budżetu z lat ubiegłych. Ustala się przychody w kwocie dziesięć milionów dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych z tytułu nadwyżki budżetu J S T z lat ubiegłych dziesięć milionów dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych. Dokonuje się przeniesienia wydatków w dziale siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna, rozdział siedemset pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć Pozostała działalność w wydatkach bieżących z wydatków jednostek budżetowych związanych z realizacją ich statutowych zadań kwotę dziesięć tysięcy złotych do wydatków na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć ustęp jeden punkt dwa i trzy ustawy Finanse publiczne na projekt Większe perspektywy, pewny sukces, przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w mieście i gminie Sztum.
W dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura, Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, rozdział dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć Domy i ośrodki kultury, świetlice i kluby z wydatków majątkowych zadania inwestycyjnego pod nazwą Dotacja dla S C K na zakup projektora cyfrowego i zestawu do projekcji trzy D wraz z niezbędnym sprzętem i inne wydatki z tym związane kwotę piętnaście tysięcy złotych na wydatki bieżące na dotacje na zadania bieżące dla instytucji kultury S C K zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. W załączniku numer trzy do uchwały Rady Miejskiej numer trzydzieści pięć łamane trzysta dwadzieścia dziewięć łamane dwa tysiące trzynaście w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące trzynasty rok pod nazwą Plan wydatków majątkowych na rok dwa tysiące trzynasty w dziale zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo na zadaniu budowa sieci kanalizacji sanitarnej dla obszaru części Sztumskiego Pola etap trzeci. Zmniejsza się planowaną wartość inwestycji o kwotę pięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzydzieści dziewięć złotych oraz zmniejsza się planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wykreśla się zadanie urządzenia, urządzenie miejsca rekreacji w Sztumskiej Wsi o wartości piętnaście tysięcy złotych i planowanych nakładach na dwa tysiące trzynasty rok dwa tysiące złotych. W dziale sześćset Transport i łączność na zadaniu przebudowa dróg osiedlowych w Sztumie, między innymi ulica Słoneczna, Wojciechowskiego, Zacisze, Kwiatowa, Radosna i Wiejska. Zmniejsza się planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę dwadzieścia trzy tysiące złotych. W dziale siedemset Gospodarka mieszkaniowa wykreśla się zadanie opracowanie dokumentacji projektowej na poprawę efektywności energetycznej gminnych budynków użyteczności publicznej w zakresie między innymi termomodernizacji, fotowoltaiki, instalacji wewnętrznych o planowanych nakładach na dwa tysiące trzynasty rok w kwocie sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Na zadaniu przebudowa i modernizacja byłego budynku kwadru na bibliotekę, opracowanie dokumentacji zwiększa się planowaną wartość inwestycji o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, a zmniejsza planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę dwadzieścia trzy tysiące złotych. W dziale siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna na zadaniu zakup oprogramowania do prowadzenia elektronicznej ewidencji budynków i nazw ulic zmniejsza się planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę szesnaście tysięcy trzysta złotych. Na zadaniu zakup oprogramowania do prowadzenia elektronicznej ewidencji gruntów mienia gminy zmniejsza się planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Na zadaniu zagospodarowanie terenu wokół budynku Urzędu Miasta i Gminy Sztum zmniejsza się planowaną wartość inwestycji o kwotę czterdzieści złotych oraz planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę trzysta dwanaście tysięcy pięćset złotych. W dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego na zadaniu dotacja dla S C K na zakup projektora cyfrowego i zestawu do projekcji trzy D wraz z niezbędnym sprzętem i inne wydatki z tym związane zmniejsza się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę piętnaście tysięcy złotych.
W dziale dziewięćset dwadzieścia sześć Kultura fizyczna na zadaniu wykonanie instalacji C O w budynku szatni na stadionie w Gościszewie zwiększa się planowaną wartość inwestycji i planowane nakłady na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę tysiąc złotych zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Dokonuje się zmniejszenia w wyniku źródeł sfinansowania deficytu o kwotę sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy sto siedemdziesiąt trzy złote w załączniku numer cztery do uchwały Rady Miejskiej numer trzydzieści pięć łamane trzysta dwadzieścia dziewięć łamane dwa tysiące trzynaście w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące trzynasty rok pod nazwą Sfinansowanie deficytu budżetowego i rozchodów w dwa tysiące trzynastym roku zgodnie z załącznikiem numer cztery do niniejszej uchwały. W załączniku numer pięć do uchwały Rady Miejskiej numer trzydzieści jeden łamane dwieście dziewięćdziesiąt pięć łamane dwa tysiące trzynaście w sprawie zmian w budżecie gminy Sztum na dwa tysiące trzynasty rok pod nazwą Plan dochodów zgromadzonych na wydzielonym rachunku bankowym i wydatków z nich finansowanych oświatowych jednostek budżetowych na rok dwa tysiące trzynasty dokonuje się zwiększenia dochodów i wydatków o kwotę dwadzieścia tysięcy osiemset czterdzieści złotych zgodnie z załącznikiem numer, numer pięć do niniejszej uchwały. Szczegółowy wykaz zmian zawierają załączniki od numeru jeden do pięciu do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Projekt uchwały przedstawiono na Komisji Finansów i Rozwoju, gdzie zaopiniowano pozytywnie projekt. Czy czytać Państwu uzasadnienie?
Dziękujemy bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś pytania może? Nie widzę. W takim razie uchwałę poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie, dwunastoma głosami za. I ogłaszam teraz przerwę i zapraszam wszystkich na kawę. Bardzo proszę.
Ile przerwy?
dwadzieścia minut. Maksymalnie.
Będzie
Może się